Pilskie Starostwo Powiatowe zaciąga 2-milionową pożyczkę na termomodernizację budynku przy ulicy Wojska Polskiego w Pile. Obiekt, w którym mieszczą się poradnie specjalistyczne, od wielu lat stoi zaniedbany. Teraz zyska nowy wygląd, prace powinny ruszyć jeszcze w tym roku.
Pomyśleliśmy o jednej rzeczy. Skoro mamy najemców, którzy coraz częściej odzywają się, że są zbyt wysokie koszty ogrzewania i z drugiej strony pojawiła się okazja do wzięcia dwumilionowej na prewencyjnych warunkach, łącznie z 15% umorzeniem pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Pomyśleliśmy, że dla dobra mieszkańców Piły, dla dobra mieszkańców powiatu pilskiego, którzy korzystają z tych właśnie usług leczniczych, korzystają często z usług Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, warto w ten budynek zainwestować.
Zgodę na pożyczkę wyraziła Rada Powiatu Pilskiego. Na remont tego obiektu nie można było liczyć na dotacje zewnętrzne, ponieważ poradnie są wynajmowane komercyjnie, m.in. przez lekarzy. Pożyczone środki będzie trzeba spłacać przez 10 lat. Część długu zostanie umorzona po zakończeniu termomodernizacji. Także wczoraj radni zadecydowali o przekazaniu ponad 100 tysięcy złotych na sam projekt termomodernizacji szpitala specjalistycznego. Bez projektu nie będzie można starać się o dofinansowanie ministerialne na ten cel. Według wstępnych szacunków ocieplenie i remont elewacji szpitala pochłonie nawet kilkanaście milionów złotych.
Służba zdrowia, a zwłaszcza w tym kontekście szpitale, mają liczne problemy finansowe i różne źródła, z których mogą płynąć środki na wzmocnienie funkcjonowania szpitali, zwłaszcza takiego jak szpital specjalistyczny, który w Pile, który świadczy usługi dla całego regionu północnej Wielkopolski, są potrzebne.
Podczas tej sesji radni usłyszeli też skargi pilskich sadowników. Przymrozki mogą spowodować poważne straty w plonach. Rada więc skieruje apel do wojewody wielkopolskiego oraz Ministerstwa Rolnictwa z prośbą o odszkodowania dla sadowników.
Mamy codziennie powtórkę spadku temperatury w nocy poniżej zera. Były dni, gdzie spadała temperatura do minus 8 stopni. I dzisiaj możemy określić, że to są już nieodwracalne straty, jeżeli chodzi o sadownictwo, o czereśniach, o brzoskwiniach i o wiśni. Mówimy, że to jest nawet powyżej 50%. Na temat jabłek na pewno też są już, ale nie można określić jak gdyby wielkość tej strat.
Na razie nie wiadomo, czy długo utrzymująca się niska temperatura spowoduje klęskę żywiołową, a od tego w dużej mierze zależy pomoc państwa dla poszkodowanych sadowników. Maciej Rosiński, Telewizja Asta.